Ostatnim typem omawianego przez nas trapezu będzie trapez prostokątny. Trapez prostokątny. Trapez prostokątny to taki, którego wysokość jest jednym z boków. Czyli tutaj mamy dwa kąty proste, dlatego trapez prostokątny. I pamiętajcie, jeżeli macie zadanie dotyczące trapezu prostokątnego, dzielimy zawsze wysokością w tym miejscu. I teraz, jeżeli ta cała długość ma A, tutaj jest B, to tutaj jest A minus B. Pamiętajcie o tym. Taki podział jest bardzo praktyczny. I teraz przykłady zadań z zastosowaniem trapezu prostokątnego. Treść zadania macie poniżej. Mamy dany trapez prostokątny o podstawach długości 10 i 12 oraz tangensie kąta ostrego równym 2/3. Czyli mamy podany tangens kąta ostrego, czyli tangens alfa jest równy 2/3. Mamy obliczyć pole tego trapezu. Zobaczcie, od razu dzielę sobie. Mam tutaj wysokość, natomiast jeżeli tu jest 12, tu jest 10, to tu zostaje mi 2. Tangens to jest to, co naprzeciwko do drugiej przyprostokątnej, czyli mój tangens to będzie h przez 2. I teraz mogę to h policzyć. 3 razy h jest równe 4, czyli h jest równe 4 trzecie. Mam wyznaczone h, no to mogę policzyć sobie pole trapezu. 1 druga, 10 plus 12 razy 4 trzecie, czyli pole równa się 1 druga razy 22 razy 4 trzecie. No to tutaj mamy 11, czyli 44 trzecie. To jest pole szukanego trapezu. Spójrzmy na zadanie troszkę inne, jeżeli chodzi o trapezy prostokątne. Oczywiście macie treść ponownie pod spodem. I teraz tak, mamy dany rysunek. I na tym rysunku jest zaznaczona przekątna o długości 6 i tutaj kącie danym 30 stopni. Mamy jeszcze daną dłuższą podstawę równą 10. Mamy obliczyć w tym przypadku długość przekątnej AC, czyli drugiej przekątnej. Zobaczcie, żeby obliczyć długość przekątnej AC, mogę zastosować twierdzenie Pitagorasa. Mam 10, brakuje mi tego boku. Nie ma najmniejszego problemu. Jaka funkcja trygonometryczna w trójkącie prostokątnym da mi coś naprzeciwko do przeciwprostokątnej? Sinus. Więc sinus kąta 30 stopni to długość odcinka BC do 6. Sinus 30 stopni z karty wzorów to 1 druga i to jest BC do 6. Więc z proporcji BC jest równe 3. Czyli tutaj mamy długość 3 i teraz długość odcinka AC możemy zrobić z twierdzenia Pitagorasa w trójkącie ABC, czyli AC do kwadratu równa się 3 do kwadratu dodać 10 do kwadratu.
Czyli nasze AC kwadrat jest równe 9 dodać 100, czyli AC do kwadratu jest równe 109, czyli nasze AC, oczywiście wiemy, że jest to długość dodatnia, jest równa pierwiastek ze 109. Taka brzydka liczba, ale zawsze jest. Ostatnim zadaniem, myślę, że najbardziej wymagającym, będzie zadanie, którego treść macie poniżej. Mamy podany rysunek. Ponownie jest to trapez prostokątny. Tutaj mamy dwa kąty proste i dodatkowo mamy jeszcze tutaj kąt prosty, czyli nasza przekątna też jest pod kątem prostym do ramienia. Nazwijmy go sobie tak jak na rysunku A, B, C, D. Co mamy podane w zadaniu? Mamy podane, że dłuższa podstawa AB ma długość 9, natomiast sinus kąta CAD, czyli CAD tego kąta, nazwijmy go gamma sobie, sinus kąta gamma jest równy pierwiastek z 3 na 3. I my mamy obliczyć pole tego trapezu. Moi drodzy, sinus kąta gamma jest równy pierwiastek z 3 na 3. Podstawowy błąd maturzysty. Sprawdza w karcie wzorów, ile wynosi kąt gamma i mówi, że to jest kąt 60 stopni. Nie. Sinus kąta 60 stopni to pierwiastek z 3, moi drodzy, na 2, a nie na 3. I teraz, co to jest sinus? Zobaczmy, sinus to jest to, co jest naprzeciwko do przeciwprostokątnej. Nie mam nic, ale mogę sobie zadziałać troszkę na kątach. Jeżeli wiem, że tu jest gamma, to tu będzie jakiś tam kąt alfa. Nieważne. To wiemy, że tutaj też będzie kąt alfa, bo to są kąty naprzemianległe wewnętrzne. To tutaj również będzie kąt gamma. I teraz ten kąt gamma posłuży nam do wyznaczenia sinusa, ponieważ sinus to będzie w tym przypadku to, co naprzeciwko, czyli AC, do przeciwprostokątnej, czyli do 9. Z proporcji 3 razy AC jest równe 9 pierwiastków z 3, czyli nasze AC jest równe 3 pierwiastki z 3. Czyli tutaj mamy 3 pierwiastki z 3 i teraz znowu z sinusa mogę sobie polecieć w drugim trójkącie, czyli sinus kąta gamma, pierwiastek z 3 na 3 i to jest to, co jest naprzeciwko, czyli DC, do przeciwprostokątnej, czyli do 3 pierwiastków z 3. Z proporcji 3 razy DC równa się 3 pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, co jest równe 9, więc moje DC jest równe po prostu 3. Brakuje nam do pola jeszcze tylko wysokości, więc obliczymy ją sobie z twierdzenia Pitagorasa, twierdzenie Pitagorasa w trójkącie ACD. Czyli AD do kwadratu dodać 3 do kwadratu równa się 3 pierwiastek z 3 do kwadratu. No to lecimy AD do kwadratu, dodać 9 równa się 27, czyli moje AD do kwadratu jest równe 18.
Oczywiście wiemy, że nasze AD jest większe od zera, czyli AD jest równe 3 pierwiastek z 2. Oznaczam to sobie na rysunku, 3 pierwiastek z 2 i liczę pole trapezu. Pole jest równe 1 druga podstawa, 1 plus druga razy wysokość 3 pierwiastek z 2, czyli moje pole wynosi 1 druga razy 12 razy 3 pierwiastek z 2, czyli 18 pierwiastków z 2. Tutaj sobie mogłem skrócić na 2, 1 i 6. Czyli mamy już pole 18 pierwiastków z 2. Bardzo fajne zastosowania trapezu prostokątnego. Zobaczcie, bardzo ważny jest ten podział, żeby jednak, jeżeli nie wiesz co zrobić, zastosuj ten podział. Może coś Ci z tego podziału wyniknie, tak? Także w tym momencie mamy już opracowany trapez równoramienny, trapez prostokątny i dowolny trapez. Natomiast za chwilę pokażę Wam podobieństwo w trapezie, czyli podzielimy sobie trapez dwiema przekątnymi.